Jeżeli zdarza Wam się oglądać transmisję z zawodów e-sportowych, to widzicie, że gracze mają tam specyficzne słuchawki.
No właśnie, nie są to słuchawki ani SteelSeriesa, ani Logitecha, ani nawet Razera.
Bo zazwyczaj są to acezone, czyli specjalne słuchawki dla graczy profesjonalnych na zawody. I my te słuchawki dzisiaj przetestujemy. Trzy pary słuchawek u nas na stole i od razu mówimy, że są to słuchawki z najwyższej półki, nie tylko dlatego, że są dla esportowców, mają dużo funkcji, ale też swoje kosztują i o tym się za chwilę dowiecie. Ale ktoś może zapytać, no hej, dlaczego te kartony są tak porozrywane? I oprócz tego, że Smarty nie umie otwierać.
To nie ja, to nie ja, to nie, naprawdę to nie ja.
<laughs> Przez ostatni czas testowaliśmy te słuchawki, więc były one otwierane. Teraz chcieliśmy Wam pokazać, jak to wygląda w kartonach, ale tak naprawdę one już nam przez chwilę służyły. I Smarty, i ja, i nawet Flipster. Każdy miał chwilę z tymi słuchawkami. Trzy rodzaje słuchawek Wam pokażemy. Pierwsze to właśnie te turniejowe dla najbardziej wymagających prograczy. Drugie z trochę niższej półki, ale nadal dla bardzo wymagających. I w wersji właśnie wireless i w wersji klasycznej.
No i zacznijmy od tego, jak te słuchawki są zapakowane, bo zapakowane są w bardzo ciekawy, sztywny futerał i to jest bardzo fajne rozwiązanie, no bo mamy tutaj do czynienia ze słuchawkami dedykowanymi dla prosów, którzy bardzo często jeżdżą po prostu na lany i faktycznie warto było, żeby słuchawki z tej półki cenowej przewozić po prostu bezpiecznie.
Tak. I tych elementów tego, że właśnie takiego oczka, że to są ludzie, którzy jeżdżą na turnieje po różnych miastach, jest kilka, nie tylko to, ale to jest właśnie, właśnie ważny element. Te droższe zapakowane w takie opakowanie trochę jak na buty i też mają case, ale ten case jest jeszcze bardziej okazały, jak widzicie. No ale też same słuchawki są bardziej okazałe, bo ja wam je teraz pokażę. Proszę bardzo.
No tu wjeżdżają kolosy.
O, patrzcie to, widzieliście? Jak kiedyś są czasami takie słuchawki jak na budowę, żeby <laughs> dźwiękoszczelne, to dokładnie tak to wygląda. Nie przez przypadek, bo właśnie te słuchawki mają was odcinać od otoczenia, nie tylko za pomocą ANC, ale także za pomocą samej muszli.
Ale o tym więcej za moment, a teraz przechodzimy do szczegółowego omówienia tych słuchawek.
Jeżeli ktoś z Was jeździ na nartach albo ogląda zawody narciarskie, to wie, że profesjonalni narciarze mają takie buty, które mają najmocniej ściskać tą stopę, żeby móc jak najszybciej, jak najlepiej zjechać i oni zaraz po zjeździe sobie tego buta otwierają z ulgą. Buty narciarskie zazwyczaj nie są za wygodne, ale te już w ogóle są jak imadło. I powiem szczerze, jak ja testowałem te słuchawki i Smarty chyba się zgodzi, to one są właśnie jak takie buty narciarskie dla mega profesjonalistów. Kładziecie sobie na głowę Teraz mogę krzyczeć już, bo nie słyszę się prawie w ogóle. Jestem odcięty, idealnie tutaj ściskają dookoła ucha.
No słuchajcie, głównym założeniem tych słuchawek jest to, żeby żaden dźwięk z zewnątrz się do nich nie dostawał. Jeżeli jesteśmy w tłumie krzyczących kibiców, to nie możemy się absolutnie rozpraszać z meczu i faktycznie tych dźwięków nie możemy słyszeć. To zadanie te słuchawki spełniają naprawdę bardzo dobrze. Czy to słuchawki, które są jednocześnie komfortowe? No tutaj niestety mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ ja mogłem wytrzymać maksymalnie 2-3 godzinki jednorazowej sesji na takich słuchawkach. No ale to też tyle w jednorazowej sesji pro playerzy spędzają właśnie na arenie podczas grania swojego meczu.
Dokładnie, to trzeba sobie powiedzieć szczerze. To nie są słuchawki, które są nastawione na komfort. Oczywiście one nie mają jakichś tam miejsc, gdzie nas, nie wiem, coś szczypie, coś uwiera. Najzwyczajniej w świecie, żeby osiągnąć ten efekt, który się chciało, czyli odcięcia, one ściskają tą głowę i z tym uciskiem, o ile godzina, dwie, trzy, to im dalej, tym bardziej jest to mozolne.
No i można tutaj podać przykład supersportowego samochodu. Jeżeli chcemy być na torze najszybsi, najlepsi i osiągać rekordowe prędkości, no to nie możemy jechać po tym torze G-klasą, która będzie bardzo wygodna do siedzenia, a musimy po prostu wsiąść w jakieś Ferrari albo inną formułę.
I Pudzian chyba sam potwierdzi, że ciężko się tam zmieścić i nie jest za wygodnie. Ale właśnie dlatego są słuchawki te, czyli te mniejsze, które już znacznie lżej... O Jezu, to jest tak różnica kolosalna w ścisku, że ja ją po prostu czuję od razu, co nie zmienia faktu, że one też bardzo dobrze wygłuszają, swój efekt osiągają.
Tutaj się absolutnie zgadzam. Gdybym miał porównać uczucie, które towarzyszy przy zakładaniu tych słuchawek, jest to bardzo podobne uczucie do zakładania SteelSeriesów, chociażby Nova Pro. Natomiast to wygłuszenie tutaj jest po prostu lepsze, mocniejsze, bardziej intensywne.
Tak.
Faktycznie te dźwięki są dość mocno odcięte.
I ja od razu tutaj wspomnę, że mają one wszystkie technologie ANC, która ma jeszcze bardziej nam pomóc w tym, żeby wygłuszyć wszystkie dodatkowo dźwięki, jakieś białe szumy i tak dalej. Ja na przykład wykorzystywałem to, że mam suszarkę i tam czasami jak w suszarce coś pracuje, to ANC jeszcze dodatkowo wycina te hałasy i rzeczywiście jesteśmy już w pustce. Warto jednak powiedzieć, że to nadal nie będzie najbardziej komfortowy zestaw. Jest dużo wygodniejszy niż tamten, ale znam headsety, które bardziej stawiają na wygodę. To nie są też słuchawki dla miłośników wygody.
Słów kilka o designie tych słuchawek. Zaczniemy od tego najdroższego modelu. No i tutaj również mam takie uczucie, że to są słuchawki dobrze wykonane pod kątem designu. Faktycznie trudno mi się do czegoś doczepić, chociaż no troszeczkę trącą myszką faktycznie.
Wiesz co, ja mam takie wrażenie, że ten design został specjalnie w taki sposób zrobiony, żeby wyglądem potwierdzały ich zastosowanie, czyli są takie bardzo Studyjne, takie szorstkie w swoim wydźwięku, czyli surowe.
Okej. Szorstkie. Surowe.
O, właśnie o to chodzi. One są surowe, czyli takie jak zazwyczaj rzeczy do profesjonalnych zastosowań, gdzie design odchodzi totalnie na bok.
Mhm. A nawet design jest niepożądany w tego typu produktach.
Dokładnie. I według mnie oni po prostu chcieli to podkreślić i te produkty nie są designerskie. To kolejna rzecz, to nie są dla ludzi, którzy lubią tutaj, że to wygląda i pewnie acezone by powiedział, słuchajcie, tacy co lubią wyglądać, to są tacy, co tam coś tam se popierdółki grają i w brązie siedzą i silverze.
Aha!
A ty lubisz wyglądać? Od kiedy?
Platynę wbiłem.
<laughs>
I czempiona mam w Fortnite.
Co drugi siedmiolatek to mówi.
W CS-ie Globala miałem.
Syn mojego kumpla ma 5.
Jaką masz rangę w LoLu?
Co? Nic nie słyszę, nic nie słyszę.
<laughs> Brąza ma. No.
Ale z ambicjami. <laughs> Trzeba też podkreślić, że właśnie to jest ten element, bo każdy z nas gra trochę też w inne gry, że najbardziej skorzystają z możliwości tych słuchawek gracze FPS-ów oczywiście, bo o ile no każdy powie, że fajnie mieć dobry dźwięk w lidze legend i tak dalej, no ale umówmy się, w lidze można grać bez dźwięku i w zasadzie prawie w każdym przypadku nie robi to, oprócz jakichś tam pojedynczych dźwięków, nie wiem, ultimate'ów, które mogą nam dać znać, że coś jest na rzeczy, nie? Ale no nie jest to game changer.
Grasz bez dźwięku w ligę?
No, i bez patrzenia.
To by wiele wyjaśniało.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, oczywiście dźwięk jest bardzo istotną kwestią tych słuchawek, ale faktycznie zgadzam się, że to są słuchawki, z których najbardziej będą zadowoleni gracze FPS-ów, bo jeżeli chodzi o dźwięk i pozycjonowanie w tych słuchawkach, jest naprawdę wyśmienicie, jest naprawdę fenomenalnie.
Tak.
To jest coś, nad czym się delikatnie rozczulałem. No i faktycznie w momencie, kiedy grałem w tych słuchawkach w CS-a, to odnalezienie pozycji gracza, który gdzieś nadchodził, zza pleców, z boku, na dole, nie stwarzało absolutnie żadnych problemów. Jeżeli chodzi o pozycjonowanie, jest tutaj naprawdę 10 na 10.
Ale ja też, jak każdy pewnie, mając jakiś headset słuchawkowy w komputerze, słuchałem na nim muzyki, słuchałem na nim YouTube'a i o ile powiem, że no do YouTube'a nie trzeba mieć żadnych wodotrysków, ważne, bo zrozumiałe, jasne, to do muzyki jest tu ok, ale nie ma tego, co by się oczekiwało, że wydałem te pieniądze i to jest do muzyki gra. Ale te słuchawki jednoznacznie mówią, stary, ja jestem do gier. Ja mogę ci odtworzyć muzykę, ale tu nie będzie szału, bo ja jestem tak skonstruowany, żeby dać w czym innym popis.
Zgadzam się absolutnie, jeżeli chodzi o defaultowe ustawienia tych słuchawek, faktycznie tak jest. Nie będziemy mieli pełnych wrażeń audiofilskich, pomimo tego, że te słuchawki kosztują około 3000 zł. To jest...
Spoiler!
A nie miałem powiedzieć?
Nie możesz, no.
Kiedyś trzeba.
3000 złotych, moi drodzy, ponad.
Ponad.
No i faktycznie to jest, może być delikatnym problemem, chociaż rozwiązaniem tego problemu będzie aplikacja. Aplikacja, która towarzyszy Acezone'owi, którą możemy zainstalować na swoim telefonie. Możemy tam wybrać presety, które nas interesują i faktycznie z tych presetów na bieżąco korzystać, na bieżąco je zmieniać. Czyli jeżeli będziemy mieli ochotę pograć w CSK, to włączamy preset do CSK, nawet defaultowy. Jeżeli będziemy mieli ochotę pooglądać film albo posłuchać muzyki na tych słuchawkach, to również wybierzemy odpowiedni equalizer, odpowiednie ustawienia equalizera do tego, żeby faktycznie taki film albo muzykę sobie na tych słuchawkach odpalić.
I jest jedna ciekawostka tutaj, bo ktoś powie, a na komputerze też to mogę zrobić w specjalnej aplikacji. Otóż nie. Acezone nie ma takiej aplikacji i to było dla nas na tyle dziwne, że spytaliśmy nawet ich bezpośrednio, z czego to wynika. I okazuje się, że oni mówią, no może kiedyś będzie na komputer, ale dla nas najważniejsza i priorytetem była aplikacja mobilna. Gdyż
Ponieważ mamy graczy nie tylko pecetowych, ale mamy też graczy konsolowych na przykład, którzy również mogą korzystać z tego typu słuchawek, no i oni wtedy mieliby problem z zainstalowaniem takiej aplikacji albo dostępem, więc tutaj mamy urządzenie uniwersalne, aplikację uniwersalną, która będzie i dla graczy konsolowych, i dla pecetowców, po prostu dla każdego. Mało tego, ta aplikacja będzie mogła być wykorzystywana również na turniejach lanowych, na których gracze po prostu nie mogą instalować zewnętrznych aplikacji z obawy przed na przykład zainstalowaniem cheatów.
tak, albo jest to problematyczne, albo mają na to mało czasu, więc po prostu mają preset już określone swoje specyfikacje w telefonie, w apce, przychodzą, odpalają apkę, enter, wszystko co sobie ustaliłem już mam bez grzebania w komputerze. Kolejny raz taki smaczek pokazujący, mamy konkretne zastosowanie i do konkretnych ludzi kierujemy swój produkt, nie do takich casuali. Słuchawki a-spire Wireless to najnowszy ich produkt i warto o nim powiedzieć jeszcze tyle, że wykorzystują one najnowszy standard łączności bezprzewodowej Low Energy Bluetooth i jest to o tyle ciekawe, że to jest właśnie standard, który jest przyszłością i naprawdę zmniejsza do minimum te opóźnienia, ale jest o tyle przyszłością, że w zasadzie nie ma jeszcze do niego odbiorników.
Dokładnie, mało urządzeń te standardy obsługuje, więc po to, żeby wykorzystać w pełni możliwości tych słuchawek, faktycznie będziemy musieli po prostu jeszcze troszeczkę poczekać.
Dokładnie ten sprzęt dopiero się pojawia, także nie jest to takie oczywiste, żeby już teraz z tego korzystać. To, co może być dla Was ważne i bardzo łatwe do odbioru, to mikrofony, także no, przetestujmy. Warto powiedzieć, że tutaj acezone także chwali się tym wyciszaniem dźwięków z otoczenia. Nawet jest taki ciekawy filmik, który możecie sobie teraz zobaczyć.
Hvor vi altså skal til stressteste den her mikrofon, når der er altså fly, der flyver lige over hovedet på mig.
Jeg sidder lige nu foran lufthavnen sammen med acezone, hvor vi altså skal til stressteste den her mikrofon, når der er altså et fly, der flyver lige over hovedet på mig. Hvis jeg bliver ved med at snakke og snakke og snakke, kan man så godt høre mig på trods af et kæmpe fly over hovedet på mig.
No i ta funkcja polega na tym, że w aplikacji możemy wyciszyć sobie konkretne częstotliwości dźwięku, które nasz mikrofon miałby odbierać albo odrzucać. Czyli na przykład jeżeli będziemy mieli wentylator chodzący w tle, albo klimatyzację głośną, albo mamy otwarte okno i słychać szum samochodów, to po prostu te mikrofony tego dźwięku nie będą wyłapywać. Moi drodzy, przechodzimy w takim razie do testów mikrofonów i na mojej głowie są pierwsze, tańsze słuchawki, ale bezprzewodowe. No i w tym momencie słyszycie mnie przez mikrofon z tych słuchawek. Czy pojawiają się przestery? Mam nadzieję, że takich nie będzie. Patrząc na wykres, faktycznie ich nie ma. No ale przechodzę do głosu nieco bardziej spokojnego, gdybyśmy sobie na przykład w nocy pogrywali w gierki i chcieli pogadać ze znajomymi. Przechodzimy do testu słuchawek przewodowych tej samej klasy. No i już widziałem, że faktycznie przestery się nie pojawiały, ale czy mikrofon w słuchawkach przewodowych będzie lepszej jakości? O tym już się przekonaliście. Weryfikacja przede mną i oczywiście głos nieco spokojniejszy dla porównania i sprawdzenia tego, jak ten mikrofon radzi sobie w nieco cichszych warunkach. Operator coś do mnie mówi, Flipster coś do mnie mówi, a ja ich kompletnie nie słyszę w tym momencie. Naprawdę jestem całkowicie odcięty od świata zewnętrznego. Zero audio do mnie z zewnątrz dochodzi. Mam nadzieję, że się za bardzo nie drę, chociaż mój głos na bank jest teraz podniesiony, ja nawet nie zdaję sobie z tego sprawy. Ale oczywiście postaram się mówić też do tego mikrofonu nieco spokojniej, w razie jakbym narobił trochę przesterów.
Mikrofony już słyszeliście i trzeba przyznać, że jest naprawdę dobrze. I im wyżej, czyli w tych naprawdę fajnie, zero przesterów, brzmi to dobrze. W wireless trochę gorzej, ale nadal warunki, jeżeli chodzi o te mikrofony, są bardzo dobre i dają dużo możliwości, także za to plus. Jeżeli chodzi o te słuchawki, to żeby to wybrzmiało, te kierowane do naprawdę największych, jakby ktoś powiedział, tryhardów, hardkorowych graczy, 3,5 tysiąca.
Hardkorowych graczy.
Ja nie testowałem droższych. Nie zdarzyło mi się.
Ja też na głowie nigdy droższych nie miałem, no i powiedzmy sobie bardzo wyraźnie, są to słuchawki skierowane do konkretnej grupy odbiorców.
Tak.
Do odbiorców, którzy bardzo często jeżdżą na lany, którzy bardzo dużo grają w CS-a na poziomie profesjonalnym i faktycznie muszą się odciąć od świata zewnętrznego.
No i też gracze lubią grać na tym samym, na czym grają na turniejach. I jeżeli będą mieli te słuchawki, to będą mieli przeniesienie 1 do 1, nic ich nie zaskoczy. Przyzwyczajenie ma bardzo duże znaczenie w profesjonalnym e-sporcie. Jeżeli chodzi o te słuchawki, one są obie pary w zasadzie za 1500 zł, czyli podobnie i jest to już bardziej przyziemna propozycja, ale nadal wymagająca od nas wydania pieniędzy. I mówię, Słucha się z tego muzyki ze wszystkich tych słuchawek dobrze i naprawdę jakość dźwięku jest dobra, żeby to wybrzmiało. Jednak nie jest to audiofilski zestaw i za te pieniądze do muzyki możecie mieć znacznie coś lepszego. To nadal jest zestaw do gier z dobrym mikrofonem i z bajerami takimi jak ANC, czy właśnie w przypadku bezprzewodowych to nowe połączenie Bluetooth. Bardzo ciężko nam jednoznacznie powiedzieć, że to jest zestaw do polecenia. To jest zestaw do polecenia dla ludzi, którzy są sprofilowani na konkretny produkt i na konkretne wyzwania.
Na osiągnięcia.
Na osiągi, dokładnie tak. Dlatego mogą budzić wiele kontrowersji i wiele różnorakich opinii i tej opinii waszej jesteśmy ciekawi. Piszcie koniecznie, co uważacie o takim produkcie, który skierowany do bardzo wąskiej grupy odbiorców. Oczywiście może nie mieliście okazji posłuchać tych słuchawek, chociaż jak na PGA wpadniecie albo będziecie szukać takich eventów, okazja na przetestowanie będzie i wtedy łatwiej sobie wyrobić opinię.
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, a my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!